Czasami najważniejszą rzeczą w całym dniu jest odpoczynek, który bierzemy między dwoma głębokimi oddechami. Etty Hillesum ciężko mi wypoczywać. Nie umiem nic nie robić. Mam też problemy ze snem. Tak jak teraz, obudziłem się nad ranem, jest późno, chce mi się spać, a jednak wiem, że jeśli się położę, to wciąż nie uda mi się zasnąć. Zamknę oczy, a pod powiekami będę miał powidoki całego dnia i moich wyobrażeń dni następnych. To nie jest tak, że nie próbuję. Cały czas próbuję sobie poukładać myśli i próbuję skupić się na jakichś przyjemnych, miłych rzeczach. Próbuję myśleć o miłych wydarzeniach, żeby się nastawić dobrze do snu. Podobno to pomaga nie śnić koszmarów. Problem tkwi w tym, że mój mózg nie umie przestać procesować danych, które otrzymuje. Dlatego muszę go odciągać, odsuwać jego uwagę, na przykład przez czytanie książki tak długo, aż ta wysunie mi się z ręki. Oglądając jakiś niewymagający film, który, jednakowoż, skupi moją uwagę. Być może po prostu nie umiem wypoczywać, może nie umiem odetchnąć w spokoju. Zawsze jest coś do zrobienia.